We don't care, hejo, hejo, siemano, z tej strony Loki, jest ze mną Łysy.
I don't care, witam.
I wracamy do naszej misji zlepki.
<laughs> Nie, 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 nie. Ja nie chcę sobie tego przypominać, ja chcę to przeżyć.
On wychodzi. Dlatego wzię- uzbroiliśmy się na... Chłop, co wysz... Ja nie wiedziałem, że tu można wyjść. Ty mnie tu zaskakujesz.
A widzisz? Ja też nie. Po prostu poszedłem.
Ty... <laughs> Chłop wyszedł, poszedł sam.
Widzisz? Ściany w twojej głowie nie mogą cię ograniczać. Pamiętaj, cele zawsze można osiągnąć. Jak ja słyszę, bo nie, to mi się <laughs> kojarzy tylko kłótnia z moją mamą. Dlaczego? Bo nie. Ja też tego będę używał.
Bardziej chodzi mi o to, że wzi wziąłem pieprzone... Co to jest, kuźwa?
T O C to Element. The suspects are refusing to come out or negotiate.
Boże. Mi to się kojarzy z tym.
You are clear to move in.
No, dru drugowojenna broń. M jeden Garand.
Ja to bym zrobił, Staszek, w ten sposób. Mam taki pomysł.
Tak? Słucham.
Jedziemy od boku i po prostu każdego, kogo zobaczymy, to jest kulka w łeb.
Mmm. To jest. Taki jest plan.
Tak zwana uczciwa utylizacja.
Wszystkim porówno. Tylko y, zanim oddasz strzał, taka prośba moja mała,
Nie.
to chociaż spojrzysz, czy to nie jest cywil, okej?
Nie mogę obiecać. Oho, ciekawie.
No, dwóch już leży.
Zacząłeś beze mnie?
No tak, dwóch już leży. Yy, tutaj rozumiem, robi, mamy tak dość tej misji, że to jest pacyfikacja.
T O C here.
Spoko.
You are clear to proceed.
Tak, dzisiaj jest pacyfikacja totalna, bo ja już mam dosyć. Co prawda minęła chwila czasu, odkąd ostatni raz tu byłem, co nie zmienia faktu, że może być ambitnie. W ogóle, nie wiem, czy ty w ogóle, Staszku, pomyślałeś o tym?
No.
A ty tu jesteś. Ale mógłbyś zrobić jedną bardzo ważną rzecz.
Jaką?
Proceed with your mission.
Odpowiedzieć widzom moją perspektywę.
Yy, a, że twoją kamerkę?
Dokładnie.
Dobrze. Prosisz, to będzie. Yy, panie, to tak. Yy, zajrzyj.
Ja szczerze w tym momencie to bym tu zamknął te drzwi.
Pocze- poczekaj, łysy. Say hello to my little friend. Kopniak w drzwi. Say hello to my little friend.
Nie lubię tu wchodzić.
Słyszę cię, panie. Jeden kaput.
Jakie bullshit. Pan. Uważaj, przed nami może być. Wywaliłeś go tam do, za drzwi?
Tak.
Dobrze. Podoba mi się to, że...
This is T O C. E M Ts and trailers are standing by.
O dziwo jest obezwładniony. Spodziewałem się, że będzie yy... na drugą stronę. Czekaj, granat leci. Ma być pacyfikacja, będzie pacyfikacja.
Hands up!
Kobitka tam była.
Po lewej, po lewej są. Słyszałem po lewej.
To czekaj.
Nie, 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 zostaw te granaty trochę. Zostaw trochę tych granatów.
Get on the ground now!
Już strzela do mnie. Schowałem się.
No chłop biega i strzela. Cywila uwalił. Co za pacjaf, patafian, no.
Strzelił... Trafiłeś?
Wybiegł na mnie. Zabił mnie. Ja tu może zmienię celownik? No w sumie tutaj by się przydała lunetka na tego Garanda.
Aha.
Po lewej możesz mieć. Zapowiada się stabilnie.
Dokładnie.
Przeglądu trzeba.
No.
<laughs>
Ile? Chłopie, no jakby nie było, to jest dziewiątka!
No to prawda. Nie wiem.
Get down! Hands on your head, move! Get down on your knees!
Czy ty...
Officers are outside, go.
Oj, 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 oj. Lagi?
Hands up now! Drop to your knees!
Na górze mogą być, na dole mogą być. Granaty, panie, granaty. Czy ty rzuciłeś flesza?
Hmm?
Uważaj na kulę. Chłop jak cię zraszował. Góra.
Bad news. We've been ordered to pull back.
Dobra.
Ajajaj, ajajaj, ajaj. Temu ostatniemu się należało.
To wierzę. E, co, szybka zmiana giru chyba, nie? Jak coś było...
Ty
Ta, cywil.
Lead, this is T O C.
Zobaczyłem go.
Mission failed. Federal units en route to assume command.
Zobaczyłem go i takie czambo dostałem. Cóż. Trzy... What the hell? Aha, dobra, dwóch tu było. Okej.
Police, get your hands up!
żyjesz, nie żyjesz?
Okay. Nie, ja dostałem w czambo od drugiego. Albo on przeszedł, bo to dziwnie to wyglądało.
On przeszedł sobie.
Bo... Okej,
Ło, tam jest jeszcze jeden!
okay, czyli wyszli po prostu i dostałem w czambo. To przypałowo, bo to wyglądało tak, że ja się wychyliłem na tego, który był tutaj za skrzynkami po lewo i nagle padłem. I wyglądało to tak, jakbym dostał od gościa, który patrzył na ciebie.
Talk.
Element, this is T O C.
Casualty!
Notifying medical.
Więc no. Weź go tam wywal.
Now! Come out with your hands up! Police, hands up! Put your fucking hands up! Get to the exit.
There's enough red tape as is. Control yourselves.
Czy odwaliłeś cywila? Yy, ogólnie Maria Lopez nie wiem. A, została zrobiona.
T O C to element. Mission objective failed.
I
Roll in.
tu ci nie znajdą, tak?
Tak. A tak serio się musiałem po nosie podrapać.
Spoko.
The suspect has taken
O nie.
Nie wiem skąd!
civilians prisoner.
Z pleców.
Bad news. We've been ordered to pull back.
Hmm.
T O C to lead.
Mm.
Bad news.
Nie, ten poczu...
Zmień ten poziom trudności na, na, na średni.
We've been ordered to pull back.
No, chyba trzeba.
Czemu my to Czemu my to na trudnym przechodzimy?
Dobra.
Staszek!
Wyjątkowo tą misję zmienię na średni. Następną zrobimy ten, bo już rzeczywiście...
Chłopie, no już mam dosyć.
Ja też. A no, są o wiele trudniejsi.
Ale ja ci mówię, trzeba wejść od góry i ich wystrzelać po prostu.
Mm. Wiesz co, teraz może być łatwiej, więc jakby no, jak zmniejszony poziom trudności, to na pewno będzie łatwiej tam ich.
Idziemy ich wystrzelać. Tu nie ma pola do dyskusji. Jeżeli ty tego nie zrobisz, to ja to zrobię.
Jakoś to, jakoś się tego spodziewam po tobie. Dobra, pyk, pyk, pyk.
This is T O C. Suspect has taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in, remember your use of force, and secure the area.
Dobra.
Put your hands up!
Idziemy się bawić.
Szybko poszło.
Police, get down! Ground! Get down on your knees, hands up! We got a dead suspect here.
T O C to lead.
Hands up now!
Notifying morgue.
O, od drugiej strony go spróbuję obejść.
Bili mnie.
Jeden leży. Drugi leży. Ale gościu przy...
Po nogach dostałem. A byłem na uczumku.
Ale gościu po łbie.
Element,
Suspect down.
No, no cóż, zdarza się.
this is T O C. Notifying T A M.
Ale gościu po łbie dostał.
Suspect here.
Przez drzwi. Dobra, obezwładnijmy go od razu. Co by nie uciekał. Kible spojrzałeś?
Tak, tu jeden wbieg.
Okej. Dobra.
Come out slowly!
Pyk, pyk, pyk.
Get to the exit.
O, ciech. Drzwi się zblokowały.
To było genialne, Staszku.
Get down! I want to see hands!
O, cię. No było.
Let me see those hands! Hands on your head!
Masz. W łeb dostaniesz.
Hold.
No, uciekaj do wyjścia.
Officers are outside. Go.
I tędy, Staszku, tędy. Otwieraj.
No.
Head to the exit. Officers are waiting outside.
Do, do wyjścia, ciulu. Pamiętaj. Dobra, dawaj. Ja mam otwierać.
Tylko uważaj. I od razu na schody. I do góry. Po cichutku, na uczumpku.
Na blisko jest! Ała!
A ja przeładować muszę.
Hands up, do it now!
Od razu po lewej jest, od razu po lewej.
Get down, I want to see hands! Down on your knees, put your hands up! T O C, we have a get down now!
Element. T O C.
Dobra.
Notifying Thames.
Garniak, ja pilnuję drzwi.
T O C reporting. Notifying Thames.
Ale pancerny chłop.
Police, hands up! Lead to T O C. Suspect down, requesting ten.
T O C to Element. Notifying Thames.
Hands on your head, now!
Dobra.
Poczekaj, ja wejdę, zejdę pierwszy.
Mhm.
Get on the ground now! Entry team to T O C. Suspect is bleeding out, needs medical aid.
T O C reporting. E M Ts and
T O C.
Jest tu ktoś?
trailers are standing by.
A, biuro Fisa. Git.
Police, get your hands up!
Mamy to. Jezus, jak te F P S-y spadły. Co jest grane?
Element to T O C.
T O
O Jezus.
Suspect is bleeding out, needs medical aid.
C here. Medical assistance is standing by. Civilians have been taken hostage.
Cofnij się, cofnij się, cofnij się, Staszku, cofnij się.
Jakby ja jestem cofnięty spokojnie.
Down on your goddamn knees now!
A, dostaję po dupie. Dobra, jest dupa, tarcza poszła.
Be advised, the suspects are holding civilians hostage.
Zmieniam na, na broń.
T O C. One suspect down, requesting immediate medical.
Lead, this is T O C. E M Ts and trailers are standing by.
Collecting.
Dostałem.
Nie wiem skąd słyszałem, ale...
Z naprzeciwko, dosłownie tak jak idziesz naprzeciwko i po lewej stronie na dworze jest jeszcze jeden. Na blisko! Przyszedł do nas na blisko!
Niestety, nie
Lead to TOC.
T O C
zdążyłem.
One suspect is down and alive.
to entry team. Make them stable and proceed with mission.
Nie. Zmieniam z tego M P pięć, ja tu wchodzę z jakimś, nie wiem, kałaszem, czymś.
Element to TOC. Officer down, requesting trailers!
T O C to entry team. Notifying medical.
No co, bo to jest M P pięć.
No.
Szybkie przeładowanie.
Head to the exit. Officers are waiting outside. Lead to TOC. Suspect killed.
T O C here. Proceed with your mission.
Dobra, widzę, widzę, widzę. No, czumpku, jak ty to mówisz?
Keep your hands up!
Szybkie sprawdzenie broni, pyk, pyk. Pyk, pyk. Gdzie ty się ukryłeś, chamie?
Entry team to TOC. Suspect is down, requesting Thames.
Entry team, this is T O C. Tag them and keep moving.
Put your hands up!
Skąd on? What the hell?
Entry team to TOC. Suspect is down, requesting
T O C to lead.
Nie wnikam
Thames.
Continue with your mission.
skąd, ale dobra.
Ciekawe. Ciekawe, ale mnie wbiegł i po prostu zginąłem.
No cóż.
Get down!
<laughs>
Down on the ground, move! Go to the exit. Stay quiet and stay low.
Dobra. Jest źle. Ale żyję. Ile mam H P? A, dobra. Skąd?
O, uważaj, bo jak cię trafi, to cię może zmieść, coś potężnego jest.
Hands up! Down on your...
Bitch!
Hands up! Drop to your knees!
Just go easy on me, all right?
Turn around. Don't get up. Stay down and turn around.
To re...
Stay quiet.
rewolwer to był. Dlatego mnie tak pieprzył.
T O C. Suspect in custody.
Lead, this is TOC.
Compliant.
Send them.
Move to the exit. L S P D, don't move!
I'm not part of this. I'm a good person.
No to... Uciekniesz ty czy nie uciekniesz? Aha, dobra.
Hands on your head, do it now!
I'm not the bad guy. I don't want any problems with you guys.
Down on the ground, now!
Weź go zwiąż.
Hands up!
No. Czekaj. To nie takie proste.
Get on the ground, now!
Eee, o, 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 tu się coś pojawiło.
Don't have my phone.
No, będę teraz... O. No, przestań się kręcić.
We're not here for you.
O, dobra. Nie mogłem nic zrobić. Nie?
Remind me not to mess with you guys.
Element to T O C. We have a
TOC to element.
Telling you, bro, I ain't
civilian in our custody.
Notifying trailers.
got shit to do with this.
Hands up now! Drop to your knees! Put your hands up! Ah! Police, get down!
Tam będzie jeszcze z jeden albo dwóch.
Może tak być.
Hands up, do it now! Lead to T O C. Suspect is down, but breathing.
This is TOC. Stabilize them and we'll send E M Ts.
Hands on your head, move!
Dobra.
Hands up above your head! Put your hands up! Entry team to TOC. The suspect is down.
T O C to lead. Thames notified.
O dziwo jest zadziwiająco mm, nieciekawie. <laughs> Ale żyje.
Police, get down!
Ja cały czas nie rozumiem, jak ty, człowieku, przeżyłeś dalej. Jak ten ziomek wyszedł ci na plecy i on cię nie zabił.
Nie wiem. Yy, też mnie to zastanawia.
Police, down on the ground! Get down on your knees, hands up! Hands up above your head! Hands up now! Get down, I want to see hands!
Mnie dziwi, skąd on wyszedł bardziej. Dobra, mamy to pomieszczonko, okej. Okay. Czyli zostało najgorsze. O, faktycznie.
Co najgorsze?
Let me see those hands!
Pomieszczenie to największe.
T O C, we got one fatality, suspect.
Element, this is T O C. Notifying medical.
Albo cywila. Jeszcze szukać.
Hands on your head!
<gasps> Faktycznie, już wiem gdzie.
Hands up, do it now!
No. Klik, klik, klik. Dobra. Prawdopodobnie wiem, gdzie mi coś jeszcze zostało, ale... Hmm. I'm not sure. Bo brakuje mi jeszcze paru ważnych postaci, z tego co mi się wydaje, nie?
Uwolnij wszystkich cywili, zaprowadź ład i porządek, aresztuj Marię Lopez i areszt i znajdź Eugene Gomeza.
Get down, I want to see hands!
Także jeszcze masz parę osób, nie?
Mhm.
Uważaj.
Down on your knees! Get down and keep your hands up! Get down now!
Po lewej.
Police, hands up! Hands on your head, now!
Kur... A, tu przejścia nie mam.
Get on the ground now!
No, not me!
Police, get your hands up! Hold here.
Wait, okay, sir.
Stop.
No, dojście.
Leave the area. Officers are outside.
Podejrzewam, że wiem, gdzie mi zostało jeszcze parę rzeczy. A mianowicie został ten mały budyneczek. Co nie? No bo tu nie przejdę. No dobra. To zostało tamto przejście. Nie podoba mi się to.
Get down on your knees!
No. A, bo to do góry jest ten, nie wziąłem. Pyk. Zajrzyj.
Put your fucking hands up! Down on your goddamn knees now! Keep your hands up! Put your hands up! Get down! Down on the ground! Move! Hands up! Down on your hands!
Dobra, mamy Lopez.
To T O C.
This is T O C.
Civilian good to go for evac. Hold position. Get to the exit.
No gdzie uciekasz?
Hands on your head! Do it now!
No, okay, okay!
Officers are outside. Go.
Mm.
Down on the ground now! Hands up!
Fuck you! Who the fuck is that? Shit!
Get on the ground now!
Ho! Jakim cudem ja to przeżyłem? Nie wiem, nie pytaj.
Lead to T O C.
T O C reporting.
Suspect is breathing but unconscious.
Camps notified.
Czego mi jeszcze brakuje w takim razie? Uwolnić wszystkich cywili. Aha, dobra. Maria właśnie biegnie.
Hands up now! Drop to your knees! Put your hands up! Police, get down!
Udało się zaprowadzić porządek. Idę zobaczyć, czy cywile się wszyscy tam ładnie skuli. Jezu Chryste, w końcu. Ale no tak na niższej tej, nie?
Entry team to T O C.
Nie skuli się.
Civilian standing by for trailers.
T O C to element. Trailers inbound.
Bo już widzę jednego, że jeden stoi.
Oho.
Hands up, do it now!
No fucking way!
Hands on your head, move!
Wait a second!
Hands up, above your head!
Let's just talk about this, all right?
Head to the exit. Officers are waiting outside.
Okay, okay, just stop yelling at me!
Wait.
Okay, okay.
Go to the exit. Stay quiet and stay low.
Ładnie.
Keep your hands behind your back.
Dobra, walić, łapię ich. Kręcę z tych. Pyk.
Talk. Stay calm.
T O C reporting. Trailers en route.
Czyżby to był ten run?
Element to talk.
Oczywiście się wywaliłem.
We have an individual in
Entry team, this is T O C.
Oj tam, oj tam.
custody. Stay here.
Dzielnie
Trailers ready.
Stay calm.
walczyłeś.
All the bullshit in this fucking city.
Lead to talk. Civilian good to go for evac.
T O C here. Continue mission.
Turn around slowly. Don't move. Stay put.
Oh my God, really?
Entry team to talk. Civilian cuffed and ready for trailer.
Lead, this is T O C.
Wszystko.
We're ready for 'em.
Mm. Niby tak. Pewnie gdzieś tam leży jakaś zaginiona broń albo coś, ale dobra.
T O C to entry team. Nice work, entry team.
Zobaczymy.
First round's on me tonight.
O, nie, jednej osoby nie znaleźliśmy. W sensie, ja nie znalazłem. B brzmi stabilnie. Dobra. Ja wam dziękuję za ten odcinek i za tę misję.
W końcu.
Widzimy się w następnym. Bye.
Bajo, bajo.